Zaraz będzie.
Piotra, wpadajcie na metę, cieszcie się tym i bawcie się tym.
Już widzę, jak tańczy z daleka.
Oczywiście również ekspresowym jutro.
Ostatnie metry zostały. Ostatnie 100 metrów. Nie wiem, czy to mogę zrobić, ale wejdę tutaj i przebiegnę razem z mamą.
Oczywiście Kołoki. Aplodysmenty do pary. Brawa Aleksi.
Także super. Chyba się powinno udać. Zobaczcie, jest tutaj. Dajesz!
Brawo, brawo, brawo! Zapraszamy tutaj do nas, my tutaj cały czas na was czekamy. Byliśmy przy pierwszym maratończyku, tym najszybszymi będziemy przy tej osobie, która będzie zamykała tę stawkę. Każdy biegacz dla nas jest ważny, każdy biegacz dla nas jest istotny. Cieszymy się, że udaje nam się pokonać cały dystans. Czas nie jest tutaj taki ważny.
Myślałem, że Kasia mówi, że byliśmy przy pierwszym, to myślałem, że byliśmy przy pierwszym maratonie warszawskim.
Dajesz, dajesz!
Ja Kasia nie,
Dawaj, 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 dawaj! Udało się! Udało się, dawaj!
wtedy to się rozpoczęło.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Akcja trenowania, aktywności sportowej, biegania. Biegnij, mamo, biegnij! Mama, proszę bardzo, piękna dedykacja, piękna współpraca, ale pokoleniowa, więcej gratulujemy.
Udało się! Już koniec!
Super było.
Już koniec!
Jak podobało się? Marcinku, imienniku, fajnie było to.
O!
Biegania, aktywności sportowej, biegania. Biegnij, mamo, biegnij! Mama, proszę bardzo, piękna dedykacja, piękna współpraca, ale pokoleniowa, więcej, gratulujemy. Super robota. Jak podobało się? Marcinku, imienniku, fajnie było, co? Jeszcze.